Pan, chodź tu. Na euro wybierali, ty wybieraj. Co wybierasz? Gdzie mamy jechać? No wybierz coś konkretnego. No tam jakaś ośmiornica. Możesz ty wybrać? <laughs> Na takim patencie, a jednak wybrałeś łopatę. No dobra, to jedziemy wtedy na pole. <laughs> Ty mój wariacie jeden. Dzień doberek. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo i zapraszam na kolejną wyprawę <laughs> wykopkową. Adi Wejherowo wykopkowo. Bez fenola nie wracam. Hasło na dzisiaj. Myślę, że nam się uda wreszcie fenoli nakopać. Jesteśmy na fajnym poletku. Już tu byliśmy, wychodziło fajnie, także mamy cały czas nadzieję na to, że jeszcze coś się pokaże. A co wyjdzie, sami zobaczycie. Miłego seansu. Jest pierwszaczek z rantem ząbkowanym, z rantem ząbkowanym, tak zwany P R L-em zwanym. osiemdziesiąty piąty rocznik. Pozdrawiamy serdecznie, zaczynamy od złotówy. Zielono mi, zielono mi. No niestety, ale znowu P R L, czterdziesty dziewiąty teraz. dziesięć groszy.
Tak zwane.
No jest. A tam co tam jest? Co te?
Jakieś flagi, nie?
No, jakieś wzorki. No, pierwszy strzał od czarnych ciuków, od grocha, Simplexa. <laughs> Ale to znowu zaczyna się upał robić.
Simply the best.
<laughs> Teraz mam, mam strzała, mam skóra. <laughs> Ale jest. Aj kurde. Ale szkoda. Mam klamrę ty, ale bez tego. Yy, bez tej wierzchniej części. Sygnaturki. Ja pitole. Ale szkoda. Co to jest napisane? Dresden. Z Drezna coś. Kurde, bicia są. Ale Lipton, no kurka wodna. Dlaczegoż?
Ku, <laughs> ale by był fajny strzał. I tak jest fajny, ale by był lepszejszy. No kurka. <laughs> No tak widzę, że to będzie P R L kolejny. Coś nie można się wstrzelić. O, sześćdziesiąty szósty rocznik. Pozdrawiamy serdecznie. dziesięć groszy. Król P R L-u, kurde, powraca na swoje włościa. Ach, kurde. Tego nie trafiłem, <laughs> kurde. Tego jeszcze nie mam, ale mam kolejny mega zaje fajny fant. Patrz ta na to. Jak to wygląda. No i oczywiście jest. Mówiłem do grocha. Obrączka. Obrączka. Wow. Wyszła. Srebro. Ale petarda. To już widać od razu. No. Ale to już widać fajowo. Także jest piękna srebrna obrączka. Szkoda, że nie złota. Czy zostanę w końcu uszczęśliwiony? <laughs> Czy zostanę w końcu uszczęśliwiony? Chcę fenola. Ja chcę fenola. Kurde molek, pięć groszy z P R L-u. <laughs> Znowu czterdziesty dziewiąty. No nie mogę fenola trafić. <laughs> Co? Ja wiem. Lony, teraz zobacz. Pozdrawiamy Krzysia Lonego. Zobacz, co się stanęło. Idę sobie, idę. Idę sobie, idę. <laughs> Zobacz. I co się dzieje? Na oko, kurde. Piątka, cesarstwo, jest fenolek. Jest fenolek, jest petarda. Ja pierdzielę. <laughs> Jaka radość. Mam fenola. Bez feniga nie wracam. No to nic. Nie wiem, czy to trzeba gdzieś zgłaszać, czy nie.
No, do jantaru.
No faktycznie, no. Nowoczesna fibula.
Jeszcze się rusza.
Gratulation. <laughs> Błyskawiczna. <laughs> Takie to są skarby, nie? <laughs> Myślę, że już w rytm wykopkowy wchodzimy pomału, tak już na pełnej petardzie. No zaczyna sypać tym, co zawsze musi sypać. Nie. Tradycyjny fant na wykopkach. Pokrętełko od lampy naftowej.
Ładnie sygnowane. No, lampa naftowa musi być. Mówię, że nadzieja umiera ostatnia. Nie możemy się poddawać. No piękne złoto. Śliczne.
Wolałbym lepsze.
<laughs> Wolałbym, wolał. Wolałbym, wolał. dwudziesty szósty rocznik, ale piękne.
Pozdrawiamy.
Ładnie trafiłeś. Żuwolek. Srebro? Nareszcie srebro?
No to...
Nie, srebro nie, ale ładny. No panie, to trafiłeś. Deutsche Reich?
O, ma po niemiecku.
Aha, po niemiecku, ale pięknie. No ładny. No to już masz fanta. Teraz giteskiego. Żuwolek. Siema! Champions, my friend. <laughs> Co to jest? Co to jest? O kurde. Co to takiego? Jejku. No właśnie nie wiem. Ty umiesz po niemiecku. Jakiś guzik. Albo tarcza germańska. A, pomoc zimową, tarczę germańską. Teraz już widzę. Pomoc zimowa mi wpada. Kurde, no faktycznie. Tu obracam, widzę tarczę wikinga, a ja tu się, wiesz, staram roz, rozszyfrować te napisy, które są z tyłu, nie? Ale petarda, wpineczka. No i już jest, kurde, zrobiony. I już jest mega. Fajne. Tarczy germańskiej dawno nie miałem. Patrz.
O.
Pomoc zimowa. Widzisz? I tu z tyłu są napisy. Coś tam jeden, jeden rok, jeden Jares, coś takiego. No.
Ale to coś chyba brakuje, nie? Czy nie?
Tak, igły. No kurde, jak Magda pilnuje, to musi być coś fajnego, nie? Madzia. No. Magda, pocałuj pana, jak to mówił ten Wojtek Pijanowski w Kole Fortuny. <laughs> Dwa ziko z P R L-u.
O.
<laughs> O jeny, który rok? Może dojrzymy, żeby pozdrowić. osiemdziesiąty piąty, pozdrawiamy. Aż mnie kurwa ścisnęło w brzuchu normalnie. Masakra. To jest to, co myślę. Tak? Ja pierdzie. Aż mi normalnie, uwierzcie mi, aż mnie wygło. Lipton, co?
No to nie.
Ja pitole, patrzcie. No żeż kurde molek. Nie, jak ja go wyprostuję, to jest sam dół.
Sam dół, no.
Sam dół. Ja pierdzielę.
Szkoda, wielka szkoda.
Ale by był fancior, ale by był fant nad fanty. Kolejny by był. Kolejny. Nie mam szczęścia, żeby całego trafić. Normalnie nie mam szczęścia do tego. I teraz już wiecie, czemu mnie wygło. Mm, on jest tu na górze złamany. Jest złamany. To jest sam dół. Polski orzeł. Polski orzeł zawsze na mega petardzie, ale niestety nie tym razem. Szukam dalej. <laughs> Ten dzionek to dzisiaj ze skrajności w skrajność. Albo się sypią fanty fajowe, lecz niekompletne, albo wali P R L-em. osiemdziesiąty czwarty, pozdrawiamy. I co w związku z tym?
Robimy rząd. Jedziemy do wuja Franka.
O. O. Jest ogrom, ale sami widzicie. Wygląda na dychę Adolfową. Bynajmniej taka mi się tu marzy. A trafiam, no, ale to nie będzie dycha, tylko piąteczka. Tak jest, piątka Adolf. Piątka Adolfinio. No i dobra. Jest fenolek.
Już słyszę.
Fenol na pożegnanie.
Już nie będzie fajne.
Już nie będzie? No weź.
Szlachecki ten Polmos.
Zdobionym rantem.
Weź sobie chociaż tam wyryj na tym fenol, kurwa. Zawijamy się, nie?
Tak.
A ta przed szkołą do C C C po buty zapitala. <laughs> Ile par, ile par tu trzeba kupić. <laughs> Taki wypad dzisiaj. Taki wypad.
Zdzichy są.
Są grocha medalik, widzieliście. Wypad taki, że prawie że co? Prawie że co? Cała klamra. Ale bicia ma fajne. Bicia ma fajne. No ale prawie że co? Prawie że cała lampa naftowa. Prawie że cały orzełek. Kurde, tego najbardziej mi szkoda. No tu jest cała, cała. Tarcza germańska jest calutka, sygnowana, także fajny fancior. Prawie że złota obrączka, no ale jest srebrna. Fenole są. No i jest gitara. Skarby najskarbniejsze. Jakby ktoś pytał, to czas operacyjny wyniósł pięć godzin. pięć godzin, teraz macie porównania, ile w pięć godzin fantów można trafić. Chociaż no, fanty jak najbardziej
Kantowe. Ja tu się wyłożyłem, Adi, jakbyś chciał mocno, nie?
fantowe, nie?
To zobaczyć jeszcze raz.
No to już idę. No jednak, no widzisz. Fajne, złoto Weimaru. Szkaplerzyk piękny, nie?
No to dość ładnie.
No i tu błyskawiczna.
Fibula.
<laughs>
I dziurka od klucza, nie? Czy to jest jakiś zahaczyk?
A to jest od książki. Od książki to będzie.
Książka zgniła. Zasiali.
No teraz już naprawdę. Udział wzięli. <laughs> The end, the cast.
Ona i on.
Udział wzięli. A wy wiecie, co macie zrobić. Subskrybować.
Tu.
O, dziękuję ci. Dać łapkę w górę, zostawić taktyczny komentarz, no bo film na pewno będzie wam się podobał. My się zawijamy. Do następnego. Czarne kciuki wymiatają. Chwała, chwała metaloszukaczom i tyle. <laughs> Nara!